Ja już siemano, z tej strony Strikowski. Co sobie zrobiliście pod ostatnim filmikiem? Przerosło mnie. Bardzo wam za to dziękuję, za te miłe komentarze, zero hejtu. Jest mi miło, że tak mnie przyjmujecie na tego YouTube'a. Jeden napisał ten koteł, wyświetlił się tutaj gdzieś, co napisał. W rogu, czy tam na środku, co napisał pod komentarzu pod ostatnim filmikiem. Chciał, żebym pokazał ustawienia swoje. Bo mówi, że kozak edytuje. Nie ma problemu. Mogę jak najbardziej pokazać swoje ustawienia, aż wezmę na tego TikToka, aż wezmę sobie Bambika na tego YouTube'a. Moje ustawienia są proste. Nie są najlepsze, bo sobie wziąłem tylko 60 FPS-ów. 60, tak. Nie chcę więcej, nie chcę sobie spalić kompa lub coś takiego. Tu masz wszyściutko pokazane pięknie. Wersja alfa, żeby bardziej nie zaczynało. Europa, wszyściutko masz tu piękne. Tu o, masz takie coś. To są ustawienia Krizma, na które polecam wbić na kanał. Nic nie ma pokazanego. Mam trochę wysoki czułość, ale to z tego, że mam myszkę taką trochę taką słabą. Będę miał za niedługo nowe słuchawki, bo mnie bardzo słabo słychać. I nową myszkę, także będę miał pewnie na 8 albo 7. Ale jak ktoś ma małe DP albo mało miejsca na tego, mało miejsca na biurku, to chętnie polecam taką czułość. Tutaj nie na padzie nie gram, głośność jest taka. Jak z kimś gadam, to mam podgłośnięte. Tu wszyściutko, piękniutko. O, i co najważniejsze w tym, co prosił Koteu. To są tak. Tak. Tu najłatwiejsze, po kolei pięknie jadę. Boczne, jeśli ktoś ma boczną myszkę na boczne przyciski. Wszyściutko, piękniutko. To są ustawienia Krizma. On mnie nauczył grać na to. Grać w tą grę. To są wszyściutkie ustawienia. Jeśli ktoś będzie chciał, to zapraszam. Mi przyjęło się takie edytowanie. Bardzo mi miło. Znaczy wygodnie się gra. Ja wam bardzo dziękuję za to, co zrobiliście pod ostatnim filmikiem. Dajcie lajka, bo suba już nie potrzebuję. Mam, dla mnie to 55 subów, czy tam nawet już więcej. Widziałem, że 56 już jest.
Dla mnie to wystarczy. Wystarczy, że dacie łapkę pod tym filmikiem i komentarz miły i będzie mi bardzo miło i będę nagrywał kolejny odcinek. Mogę nawet solo zagrać, tylko że to będzie więcej do roboty dla Krizma. To są wszyściutkie ustawienia. Dobra. Już Bambika nie biorę. Biorę sobie. Mało mam skinów. A to był mój pierwszy skin. Wpiszcie w sklepie Anon. Nie, w sklepie Fortnite Anon2000 IQ. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Trzymajcie się. Narko.